Cześć, tutaj Marta z kanału Tapis T V. Kominki trójstronnie przeszklone to ciągle jedne z najczęściej wybieranych. Nic dziwnego, ponieważ są rewelacyjną dekoracją wnętrza. Odnajdują się wspaniale zarówno w nowoczesnych, jak i klasycznie urządzonych pomieszczeniach. Tak efektowne palenisko zawsze staje się sercem domu, a dzięki trzem szybom możemy cieszyć się blaskiem płomieni z różnych zakątków salonu. Jednak wkłady kominkowe kwline trzy D to nie tylko design, ponieważ taki wkład to wysokiej klasy palenisko o mocnej stalowej konstrukcji i doskonałych parametrach, a wkład dodatkowo wyposażony w wymiennik wodny staje się źródłem ogrzewania całego domu, a także źródłem ciepłej wody użytkowej. Ten prezentowany przeze mnie model kominka trójstronnie przeszklonego to kwline E siedemset osiemdziesiąt trzy D Hydro w wersji Black, to znaczy o szerokości siedemset osiemdziesiąt milimetrów i w czarnym wykończeniu, czyli czarny szamot wewnątrz, czarna klamka oraz czarne przepustnice oraz dodatkowo wyposażony w wymiennik wodny do zasilania układu centralnego ogrzewania. Mamy tutaj także wyczystkę umieszczoną z przodu na specjalne życzenie klienta, więc z automatu drzwiczki rewizyjne będą umieszczone także na froncie zabudowy. W takiej sytuacji zwykle trzeba je zasłonić jakimś lustrem bądź obrazem. Pamiętajcie, że jeśli nie chcemy tego robić, to wyczystkę możemy umieścić w innym miejscu, które wybierze klient, z prawej czy lewej strony wkładu. Wtedy przód zabudowy pozostaje niezakłócony zbędnymi elementami, czyli znów ta personalizacja i dbałość o indywidualne potrzeby klientów. Zastosowano tutaj rurowy wymiennik wodny. W naszej ocenie jest to najbardziej efektywny, niezawodny i prosty w obsłudze sposób zasilania układu centralnego ogrzewania zastosowany we wkładach kominkowych pozyskujący ciepło ze spalin, wykonany z grubej kotłowej stali i o wysokiej sprawności. I jeszcze taka ciekawostka, dodatkowo jest on wyposażony w regulowane mini deflektory, czyli takie zaślepki do regulacji ciągu kominowego. Podobnie jak króciec dopływu świeżego powietrza z zewnątrz, tutaj jest on umieszczony z tyłu, w centralnej części urządzenia. W większości wkładów dostępnych na rynku jest umieszczony od spodu w osi wkładu. U nas nie stanowi żadnego problemu umieszczenie króćca z prawej czy lewej strony, gdy na przykład zależy nam, by dosunąć urządzenie do samej ściany. Ale tak naprawdę to nie ma większego znaczenia, ponieważ w takich przypadkach i tak robimy podłączenie kanałem płaskim. Wtedy przyłączenie wystaje poza obręb urządzenia, więc nawet nie warto zawracać sobie tym głowy. Ponadto zazwyczaj palenisko nie stoi też bezpośrednio na posadzce, a jest umiejscowione wyżej, dlatego nie ma żadnego problemu z przeprowadzeniem kanału napowietrzającego. Oczywiście to tylko przykładowy model stworzony według wizji klienta, a nasza oferta wkładów z wizją ognia trzy D jest bogata. Nasi handlowcy pomogą Wam dopasować idealny wkład do Twojego wnętrza rozmiarem i mocą.
Wkład może być z wymiennikiem wodnym, ale także bez. Zamiast tego może być wyposażony w personalizowany dystrybutor do rozprowadzania gorącego powietrza do innych pomieszczeń. Tutaj więcej informacji o dystrybutorach lub płaszcz magnezytowy podnoszący moc akumulacyjną kominka. A jakie korzyści zyskuje posiadacz wkładu kominkowego z magnezytem, dowiecie się tu. Palenisko takie jak to, otwierane tylko tradycyjnie do boku, bez unoszonej szyby do góry, przeznaczone jest dla osób, które poszukują wkładu trójstronnego, ale którym nie zależy na korzystaniu z paleniska w formie otwartej, co umożliwia właśnie gilotyna. Rezygnacja z unoszonej szyby obniża znacznie koszt takiego paleniska, dzięki czemu możemy mieć trójstronnie przeszklony, doskonały jakościowo wkład, nie szarpiący aż tak mocno po kieszeniach, co z pewnością czyni go jeszcze bardziej atrakcyjnym dla wielu z Was. Na co warto jeszcze zwrócić uwagę, to fakt, że wkłady kominkowe kwline w wersji podstawowej są głębokie. Standardowa głębokość wkładów trójstronnych wynosi pięćset osiemdziesiąt milimetrów. Oczywiście nic nie stoi na przeszkodzie, by wykonać dla Was wersję spłyconą o głębokości czterysta pięćdziesiąt milimetrów. Ta kwestia u nas wygląda totalnie odwrotnie niż u innych producentów, gdzie płytki wkład jest standardem. U nas standard to wkład głęboki, a opcjonalnie może być spłycony. Według nas w trójstronnie przeszklonym palenisku taka budowa jest o wiele bardziej funkcjonalna. Głęboka komora załadunkowa pozwala na układanie dużo większych polan i dzięki takim cofniętym plecom powstaje taka krawędź zabezpieczająca, nie dopuszczająca do zsuwania się polan na szybę, dzięki czemu dłużej pozostaje ona czysta. Tego typu trójstronnie przeszklony wkład występuje w szerokiej rozmiarówce od sześćdziesięciu sześciu centymetrów aż po półtora metra, zarówno taki, jak i te tradycyjne jednoszybowe czy półwyspowe lub vis-a-vis. Jak widzicie, oferta jest naprawdę bogata i elastyczna, uwzględniająca przeróżne, indywidualne potrzeby klientów. Niezależnie od tego, na jaki model kominka się zdecydujesz, jeśli wybierzesz kwline, możesz być pewien, że każdy z nich jest synonimem jakości i estetyki. Pełna oferta wkładów kominkowych innych niż wszystkie dostępna jest w serwisie internetowym w w w kropka kwline kropka p l, a mnóstwo inspiracji z ich użyciem w serwisie w w w kropka tapis kropka p l w zakładce realizacje. Zapraszam od razu na kolejny odcinek z tej serii o tym pionowym wkładzie kominkowym E pięćset pięćdziesiąt V Black Magnesit oraz do kontaktu z naszymi handlowcami. Do zobaczenia!